Bo nowy dzień, on zawsze daje nowe życie. Słuchaj.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy gminy Gródek nad Dunajcem, tegoroczną gwiazdą wieczoru Dni Jeziora Rożnowskiego jest zespół Feel, który wystąpi specjalnie dla nas 13 lipca o godzinie 20 na plaży w Gródku nad Dunajcem. W tej wspaniałej scenerii bawmy się i cieszmy się latem.
Będzie żywo, będzie przebojowo, będzie bardzo energetycznie i będzie bardzo, bardzo żywo muzycznie. W obecnych czasach często to jest rzadkość, ale myślę, że zespół Feel z tymi naszymi przebojami zawładnie wami. Będziemy bardzo blisko was, a wy będziecie blisko nas. Z całego serca zapraszam w swoim imieniu, w imieniu zespołu Feel. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Zapraszamy.
Czyli Pan jest u Pana, ręce w górę! Chodź tu do mnie, poczuj się swobodnie, przy mnie bądź, a przy mnie bądź. Jeszcze raz. A teraz chodź tu do mnie, poczuj się swobodnie, przy mnie bądź, a przy mnie bądź.
Wydarzenie jest współfinansowane ze środków województwa małopolskiego oraz powiatu nowosądeckiego. Na wydarzenie zapraszają wójt gminy Gródek nad Dunajcem Jarosław Baziak, Gminny Ośrodek Kultury oraz sponsorzy.